Dzień dobry wszystkim. Cześć, cześć, cześć! Jestem George. Przyleciałem do Was z Dżakarty. Mieszkam tam w swojej małej dżungli. Słyszałem... Co słyszałeś, George? No słyszałem, że dziś ma być nauka głoski dż. A to moja ulubiona głoska, bo na nią zaczyna się i kończy moje imię. George. No dobrze słyszałeś. Pewnie chcesz z nami zostać na zajęcia. No jasne! Dzieci, pozwolimy mu? Niech zostanie. Dobrze, George. To popatrz, jak my ćwiczymy. Na początek ćwiczenie oddechowe. Dzisiaj będzie wybuchowo, ogniście. Zapalamy świeczkę. Uwaga. George, pomożesz nam zdmuchnąć? No tak. Kto by nie chciał. Zdmuchujemy świeczkę. Jeszcze raz. Fajnie, fajnie. Dobrze. Jeszcze raz zapalamy świeczkę i zdmuchujemy razem delikatnie. Świetnie. Wy możecie w domu powtórzyć to ćwiczenie z 10 razy. Tu tylko taka część pokazowa. Ćwiczenie oddechowe zaliczone. Teraz chwileczkę ćwiczenia buzi i języka. Będziemy wyciągać język do góry, jakbyśmy chcieli zrywać banany z najwyższej palmy. Dobrze. Te banany są takie półokrągłe, więc językiem jeździmy po podniebieniu w takie półkola. Brawo wy! Teraz jeszcze jedno ćwiczenie. Będziemy liczyć, ile z tyłu uda nam się zerwać owoców do dżemu. Ile ząbków mamy z tyłu, tyle owoców. Dobrze. Aby nie przedłużać, bo już znacie wiele ćwiczeń buzi i języka, przechodzimy do naszej głoski dż. George'a na chwilkę odstawimy tutaj na bok, żeby nam nie zasłaniał wszystkich przedmiotów potrzebnych na zajęcia i jedziemy dalej. Zobaczcie, przygotowałam dla Was taką dżdżownicę. Idzie ona w jedną stronę, a potem wraca. Każda część tej dżdżownicy ma sylabę z głoską dż. Powtarzajcie po mnie. Dża, dżo, dże, dżu, dży, Dżą, dżę. Dobrze, a teraz dżdżownica będzie wracać, więc od tyłu wracamy. Adż, odż, edż, udż, ydż, ądż, ędż. Narysujcie sobie proszę w domku takie swoje dżdżownice. Można te kółeczka również wyciąć z kolorowych kartek i wkleić do zeszytu lub na swoje kartki logopedyczne. Będziecie mieli piękną dżdżownicę z głoskami dż. Okej, dżdżowniczka zaliczona. George się przygląda, a my przechodzimy do ćwiczenia z dżemem. Specjalnie dla Was przyniosłam słoik swojskiego dżemu. Mój jest akurat z truskawek. Bardzo go lubię. I na tę okazję ułożyłam specjalny wierszyk z głoską dż. Posłuchajcie. Szukam dżemu. Gdzie jest dżem? Trochę dżemu jeszcze zjem. Ale dżemu nie ma tam. Włożę dżinsy, zrobię sam. Dżem najlepszy jest z porzeczek. Wezmę sobie 6 łyżeczek. I do ciasta dodam dżem. Będzie pyszne, to go zjem. Taki spontaniczny wierszyk. Może teraz powtórzcie po mnie ten wierszyk, dobrze? Szukam dżemu. Gdzie jest dżem? Trochę dżemu jeszcze zjem. Ale dżemu nie ma tam. Włożę dżinsy, zrobię sam. Dżem najlepszy jest z porzeczek. Wezmę sobie 6 łyżeczek i do ciasta dodam dżem. Będzie pyszne, to go zjem. Świetnie. Na pewno powtarzaliście po mnie ten wierszyk i bardzo proszę, żebyście powtórzyli go każdego dnia albo co najmniej kilka razy w tygodniu, żeby doskonalić sobie kolejną głoskę szumiącą, ostatnią głoskę dż. Podobnie się ją wymawia jak szy, ż, czy, dż, tylko ona jest właśnie krótka i głośna. Dż!
Co do tego dżemu, takie zadanie. Rysujemy sobie na środku kartki słoik dżemu i zastanówcie się proszę, jaki smak może mieć dżem. Ja na przykład będę miała dżem śliwkowy albo dżem pomarańczowy. No przepyszny jest dżem truskawkowy. Proponuję jeszcze dżem malinowy. Chciałabym, abyście wokół tego dżemu narysowali owoce, z jakich może być zrobiony dżem. Jeszcze pyszny i zdrowy jest dżem porzeczkowy. Zobaczcie, jaki to logopedyczny dżem. Dżem porzeczkowy. I następnie, jak skończycie rysować owoce, z których będzie zrobiony dżem, nazywajcie wszystkie smaki łącznie z tym słowem. Czyli będziecie mówić dżem truskawkowy, dżem pomarańczowy, dżem śliwkowy, dżem malinowy, dżem porzeczkowy i tak dalej, i tak dalej. George, czy podobała Ci się nasza dżadżowa praca? Świetnie, czułem się prawie jak w mojej dżungli w Dżakarcie. Pamiętajcie o tym, żeby codziennie powtarzać wszystkie głoski, jakich się tu uczycie. Trzymajcie się zdrowo i kolorowo. George ma rację. Trzymajcie się zdrowo i kolorowo i do zobaczenia przy następnych ćwiczeniach. Pa, pa!